Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w czterdziestym odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się metodami find i findIndex. Metoda find zwraca wartość pierwszego elementu z dostarczonej tablicy, który spełnia warunek. Możesz to zobaczyć na przykładzie dla tablicy age. Pierwszą wartością, która spełnia warunek większy od dwudziestu jest liczba dwadzieścia dwa. Natomiast jeśli element spełniający warunek nie został znaleziony, metoda zwraca undefined. Co możesz zobaczyć na drugim przykładzie, gdzie warunkiem jest wartość większa niż trzydzieści. Metoda findIndex zwraca indeks pierwszego elementu z dostarczonej tablicy, który spełnił warunek. Zobaczmy to na przykładzie, ponownie wykorzystajmy tablicę age. Pierwszą i w tym przypadku jedyną wartością, która spełnia warunek większe lub równe dwadzieścia siedem, jest piąty element tablicy. Natomiast jeśli element spełniający warunek nie został znaleziony, to metoda zwraca minus jeden. Jest to widoczne dla ostatniego przykładu, gdzie warunek wartość równa dziewiętnaście nie został spełniony. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów, a jeżeli ten materiał się Tobie podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej, pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.